Kto ty jesteś? Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Czym twa ziemia mą ojczyzną? Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę.
Witajcie, rodacy. Dziś 11 listopada. Dzień bez pracy, bez nauki, bez obowiązków. To dzień, który przede wszystkim kojarzymy z chwilą wytchnienia. Ale czy pamiętamy, dlaczego jest on dla nas tak ważny? W 1918 roku, po 123 latach zaborów, Polacy wreszcie odzyskali swoją ukochaną niepodległość. Z tej okazji mamy powód do dumy, ponieważ w zeszłym roku minęła 100. rocznica tego wydarzenia. W dzisiejszym programie postaramy się w miły i ciekawy dla oka sposób przedstawić Państwu tę esencję polskiej chwały, która przez stulecia kształtowała nas jako naród. Zapraszam do oglądania. Przepraszam bardzo, czy przeszkodziłem?
Troszeczkę.
Może mogę ci jakoś pomóc?
Nasza pani od historii zadała nam wypracowanie na 11 listopada, z czego dumni mogą być Polacy.
Matko święta, serca nie mają w tej waszej szkole. No to co, myślałaś może z czego mogą dumni być Polacy?
Jeszcze nie wiem, za dużo tego wszystkiego.
Coś o tym wiem. No to może postaram ci się to jakoś streścić, co?
Czemu nie? Wow, a co to?
To zegarek kieszonkowy. Kiedyś wszyscy nosili to zamiast smartfonów.
Fajne!
Żeby ci pomóc, musimy przenieść się w jedno bardzo ciekawe miejsce. Jesteś gotowa?
Chyba tak.
3, 2, 1. Witaj w Galerii Wszechczasów. Znajdziesz tu zdjęcia i obrazy na każdą okazję. To taki wehikuł czasu, no tylko że z obrazami i zdjęciami.
A są tu jakieś dinozaury?
Jak widać są, ale nie będą nam dzisiaj potrzebne. Zapomniałaś już, po co tu dzisiaj przyszliśmy?
A no tak, wypracowanie.
No, więc
Wow!
zacznijmy od początku. Gdzie to jest? Gdzie to... O tu! Proszę bardzo. 966 rok. Książę Polan, Mieszko I, przyjmuje chrzest. Dzięki temu Polska staje się państwem chrześcijańskim i zostaje zauważona na arenie międzynarodowej.
Mieszko pierwszy? To ten pan z 10 złotówki?
Nie pan, a książę.
Książę? A nie król?
Nie, ale dobrze, że mówisz. Gdzie to było? Gdzie to... O tu! Proszę bardzo. 1025 rok. Bolesław Chrobry zostaje pierwszym królem Polski. Był to bardzo wybitny i utalentowany władca. Jeden z naszych najlepszych. Prowadził wiele zwycięskich wojen, a kronikarze napisali, że za jego czasów srebro było tanie jak słoma.
Słoma? Taka z pola?
Tak, taka najzwyklejsza z pola. Jedziemy dalej. Następna jest... O! Proszę bardzo. Bitwa pod Grunwaldem. 1410 rok. Jedna z najsławniejszych bitew średniowiecza. To tutaj połączone wojska polsko-litewskie pokonały...
Zakon krzyżacki.
Tak jest, bardzo dobrze.
Grałam krzyżaka w szkolnym przedstawieniu.
Świetnie, możesz o tym wspomnieć w swoim wypracowaniu.
Co my tu dalej mieliśmy? O, proszę bardzo. 1525 rok. Hołd pruski. To wtedy wielki mistrz zakonu krzyżackiego Albrecht Hohenzollern złożył naszemu królowi polskiemu Zygmuntowi Staremu hołd lenny. To taka przysięga wierności, która uzależniła Prusy Książęce od Polski.
Zapisane.
Kolejne wydarzenie jest równie interesujące co bitwa pod Grunwaldem. Tylko gdzie ono by... O, proszę bardzo. 1683 rok. Odsiecz wiedeńska. To wtedy Jan III Sobieski i jego husarze rozgromili Turków pod Wiedniem. Tak daliśmy im popalić, że Turkowie wracają dopiero dzisiaj. Potem przyszedł rok 1918. To wtedy Polacy po 123 latach niewoli wreszcie odzyskują swoją upragnioną niepodległość. Oczywiście był to proces stopniowy, ale to właśnie wtedy, 11 listopada 1918 roku, dla Polaków zakończyła się pierwsza wojna światowa. Dlatego ten dzień jest dla nas tak ważny. No niestety, ale Polacy długo swoją wolnością się nie nacieszyli, ponieważ przyszedł rok 1939, druga wojna światowa. Polacy znowu tracili swoją niepodległość i znowu chcieli bardzo ją odzyskać. W roku 1944 wybuchło Powstanie Warszawskie. Zginęło naprawdę wielu, wielu ludzi. Warszawa została zniszczona w ponad 80%, ale Polacy pokazali, że nie dadzą sobie w kaszę dmuchać. Pomimo tego, że w 1945 roku zakończyła się okupacja niemiecka, to do 1989 roku trwał niestety okres zwany komunizmem. 4 czerwca 1989 roku był datą bardzo, ale to bardzo wyjątkową, ponieważ to wtedy pierwszy raz w historii powojennej Polski odbyły się częściowo wolne wybory parlamentarne. Władza komunistyczna pod naciskiem społeczeństwa musiała dopuścić do wyborów członków z opozycyjnej Solidarności. To wtedy, 4 czerwca 1989 roku, w Polsce skończył się komunizm. I wreszcie, moi kochani, nadszedł rok 2004. To wtedy dla Polaków otworzyły się granice. Dziś możemy swobodnie handlować ze swoimi sąsiadami, jeździć na wakacje, podróżować czy uczyć się poza granicami naszego kraju. Rozejrzyjcie się czasami wokół siebie. Większość budynków, chodników, dróg czy przysłowiowych siłowni pod chmurką i innych różnych inicjatyw ma na sobie tabliczki Unii Europejskiej.
A no tak, u nas w Lubęcinie pełno tego.
No widzisz.
O! Na nas chyba czas. Jak było?
Wow, ja chcę jeszcze raz!
Niestety, ale to była tylko i wyłącznie jednorazowa przygoda. Mam nadzieję, że coś z niej zapamiętałaś.
No tak, tylko że nie wiem, jak zakończyć moją pracę.
Racja, podsumowanie jest zawsze najważniejsze. Z każdej historii trzeba wyciągnąć wnioski. Byłoby pięknie, gdybyśmy uczyli się na błędach i nie popełniali ich po raz drugi. Jednym ze sposobów jest właśnie poznawanie historii własnego narodu. Zanotowałaś?
Tak.
Pamiętaj, każdy naród jest jak drzewo, którego korzeniami jest historia. Naród bez korzeni jest narodem martwym i nie ma przyszłości.
Muszę lecieć. Dziękuję bardzo.
Nie ma sprawy. Pamiętajcie, kochani, Polacy wielokrotnie byli dzieleni. Zgoda buduje, niezgoda rujnuje.